Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja się nazywam Judyta Gutowska-Siwek, a tutaj na kanale One Life Balance, a właściwie na profilu One Life Balance powinnam powiedzieć, zapraszam Cię na pierwszego live'a z serii Jak godzi życie. I już za chwilę zapraszam moją gościnię, zapraszam do tego, żeby była tutaj razem ze mną. I jest, już się udało. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Halo, halo, czy my się słyszymy, Kamilko?
Czy my się widzimy i słyszymy?
Ja Cię widzę, ja Cię słyszę. Dajcie nam znać, jeżeli nas widać, dajcie nam znać, jeżeli nas słychać, to komentarz na pewno pomoże. Jesteśmy, Kamila, oto właśnie, udało się.
Ale powiedz mi, czy mnie słychać?
Słychać Cię, doskonale Cię słychać, jest wszystko dobrze, jest wszystko dobrze, widać Cię, słychać Cię, jesteśmy razem i możemy zaczynać live'a inaugurującego serię na tym kanale, w której mam przyjemność Cię gościć.
O, no to super, to fajnie, to się cieszę.
Bardzo się cieszę, <laughs> że razem z Tobą ten kick-off serii mogę tutaj robić. Ale chciałam też powiedzieć, no bo my się znamy, ja się cieszę z tego, że jesteś, a jeszcze pewnie każda osoba, która będzie chciała ten live obejrzeć, która ten live ogląda, no dajcie znać, jeśli tam jesteście, to pewnie będzie chciała wiedzieć, z kim mamy przyjemność się dzisiaj spotkać, więc słuchajcie, moi drodzy, dziś zaczynamy serię Jak godzi życie i moim gościem dzisiaj jest Kamila Tarkowska, moja osobista koleżanka serdeczna, ale też w innych rolach psycholog, terapeutka i coach, aktywnie pracująca z klientami. I z tego też powodu dzisiaj Kamilę tutaj zaprosiłam, żebyś nam, Kamilo, opowiedziała o tym, jak tematy równowagi, godzenia różnych sfer są obecne w tych rozmowach. Oczywiście na pewnym poziomie ogólności, do tego jeszcze pewnie wrócimy. Ale ponieważ to ma być seria regularna, to ja zaplanowałam takie wyzwania dla moich gości. I jedno z pierwszych wyzwań, do którego chcę Cię zaprosić, to jest właśnie kwestia przedstawienia się, ale przez pryzmat ról życiowych. Także bardzo Cię zachęcam, żebyś tu na forum <laughs> wykonała takie ćwiczenie, które czasem robimy w coachingu godzenia życia zawodowego i rodzinnego, czyli 10 ról. Nie musi ich być tak, wiesz, dokładnie 10, ale chciałabym, żebyś się przedstawiła trochę mi, a trochę też każdej osobie, która będzie tego live'a oglądać, będzie ten film oglądać z perspektywy, przez pryzmat życiowych ról, które na co dzień pełnisz. Powiedz proszę dwa słowa o tych rolach.
Okej, to teraz mam głos.
Tak, teraz jest ten moment.
I mogę, teraz jest ten moment. Jeśli chodzi o rolę, no to jeszcze raz witam tu wszystkich serdecznie. Jeśli chodzi o rolę, myślę, że na początku powiem o tych rolach zawodowych, a zacznę od roli tej, o której jeszcze nie powiedziałaś, jeśli chodzi o mnie, o rolę pracownika HR-u. To też tutaj to jest duży kawałek mojego życia zawodowego, a tym bardziej myślę, że dzisiaj jest dosyć ważne, ponieważ dzięki temu kawałkowi się poznałyśmy.
Mhm. Mhm.
I nie chcę cię, Jutka, <laughs> nie chcę cię martwić, było to 10 lat.
No tak. To prawda.
<laughs> Już tyle. Więc
O matko, dobra. Mhm. Mhm. Dobrze, tak, biorę to.
wtedy się poznałyśmy, więc jakby wierzysz to, to jest jedna z moich ról i jeśli chodzi o te zawodowe role, to jest ich więcej, tak?
Mhm.
Bo nie tylko właśnie HR, ale także osoba wspierająca, czyli psycholog, coach, terapeuta.
Mhm.
Więc tutaj też różne te role, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe. A jeśli chodzi o kwestie prywatne, no to też jest ich dosyć sporo. Pierwsza, która mi przychodzi na myśl i chyba zawsze już tak będzie, to jest rola mamy, bo jestem mamą sześciolatki i Janka, który ma lat 3, więc tutaj mama jest na pierwszym miejscu.
Mhm. Mhm.
No i można wymieniać, dalej jest żona, dalej jest córka, wnuczka, siostra, koleżanka, więc gdzieś tych ról jest dosyć sporo i właśnie jeśli chodzi o cały wachlarz tych ról, no to zarówno jest w życiu dosyć szeroki, jak i właśnie w tej sferze zawodowej.
Mhm. Mhm. No dobra, wymieniłaś sporo ról, to jest dla nas o tyle istotne, że to znaczy, że godzisz, siłą rzeczy godzisz jakoś te role na co dzień, tym bardziej, że znalazłaś czas na to spotkanie tutaj, co mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy.
Jakoś.
Cały czas myślę o tych 10 latach, aż nie chce mi się wierzyć, ale bardzo jest możliwe, że tak rzeczywiście jest i ta rola, myślę sobie, też się do ciebie mocno przykleiła, nie?
Prawda?
Tak dobrze ci jest w tej roli wspierania z perspektywy...
Tak, tak. I gdzieś nie mogę się odkleić.
Tak, z perspektywy działu HR, ale to dobrze, to dobrze. Ja myślę, że tym osobom, o które dbasz z perspektywy tej roli też jest całkiem dobrze. Wiem o tym też z doświadczenia, więc myślę, że to też ważna rola w tym twoim arsenale ról. No dobra, to powiedzieliśmy, że godzisz jakoś. Ja też na swoim kanale często mówię o tym, że każdy godzi jakoś, ale też chciałabym cię zapytać właśnie z twojego osobistego doświadczenia, jak to jest z takim wachlarzem ról? Ty powiedziałaś o wielu rolach związanych z rodziną tą generacyjną, z której pochodzisz. Powiedziałaś o rolach związanych z rodziną prokreacyjną, czyli tą rodziną, którą budujesz. A umówmy się, że zarówno sześciolatka, jak i Janek, powiedz Janek, ile ma lat, bo nie pamiętam, trzylatek, to są takie dzieci absorbujące, tak, jeszcze w wieku takim, który też zależy od placówek i tego, jak placówki są czynne i jak dostępne.
3.
Jak godzisz na co dzień?
No właśnie, słuchaj, wracając do dzieci, jeśli zanim zacznę o tym, jak godzę, to muszę powiedzieć o pewnej metaforze, bo generalnie ja myśląc o naszym dzisiejszym live'ie i też pisząc posta nawet, który gdzieś był takim zwiastunem tego dzisiejszego live'u, no gdzieś mówimy work-life balance, to jest znane, prawda, lubiane, więc gdzieś balans nam się kojarzy, że coś musi być porówno, nie?
Mhm.
Jakaś waga i tak dalej.
Mhm.
Natomiast ja się zapytałam właśnie mojej córki, sześcioletniej, jakie ona ma skojarzenia, myśląc o równowadze. Ona wtedy mi powiedziała, utrzymanie się na linie.
Aha. A, no tak.
I powiem Ci, że ta po prostu metafora jest dla mnie strzałem w dziesiątkę, nie? Bo to jest właśnie takie utrzymanie się na linii.
Super.
I ta linia u każdego jest trochę inna. Raz możemy iść pięknie, z gracją, bez wysiłku, nie?
Mhm.
Przez tą linię. Czasami jest ciężko, ledwo, a czasami nawet w niej spadniemy, musimy znowu na nią wejść, nie?
Mhm.
I godzić to wszystko. Czy czasami trzeba chodzić po tej linii i żonglować, nie? I robić dużo różnych rzeczy. Kontekst wokół tej linii jest inny, więc ta metafora, powiem Ci, że po prostu wpadła mi idealnie przed tym naszym dzisiejszym live'em. No i właśnie jak godzić, nie?
Mhm.
Jak iść po tej linii cały czas, jak ma się tyle różnych ról.
Mhm.
Natomiast to, co u mnie działa, <clears throat> to, to na pewno, tak jak mówiliśmy, że dużo jest tych ról takich rodzinnych, więc to, co działa, to na pewno właśnie sieć wsparcia, proszenie i przyjmowanie pomocy.
Okej. Okej, dobra.
I jakby to jest, myślę, że taka główna rzecz, która mi gdzieś pomaga. I dzięki temu to hula tak jak hula, tak? Że gdzieś nie boję się przyjmować tej pomocy i o nią po prostu proszę. Więc jakby to jest ważne.
To jest ciekawe, dlatego że wiesz, pierwsza rzecz, jak powiedziałaś o tej metaforze, którą stworzyła twoja córka, nie chcę ci martwić, nie zabieram tego absolutnie twojej córce, ale rzeczywiście ta metafora linoskoczka gdzieś tam się w kontekstach godzenia różnych sfer życia pojawia, pewnie przez pryzmat takiego skojarzenia z tym, jakie to jest trudne i tego notorycznego balansowania, nie? Że to nie jest tak, że możesz sobie stanąć w miejscu i zastygnąć, znaczy spróbować możesz, tylko no, za chwilę się pojawi właśnie jakiś podmuch z tej czy z owej strony. Natomiast mnie przyszła do głowy właśnie taka refleksja i pytanie do ciebie, czy z zabezpieczeniem, czy bez zabezpieczenia, nie? No bo linoskoczek może chodzić albo z zabezpieczeniem, jakąś siatką pod spodem, albo bez tego, tak mocno ryzykancko. Rozumiem, że ty masz poczucie tej siatki, że system wsparcia, który masz wokół, jakoś cię zabezpiecza, tak?
Jasne, to nawet takie grube materace.
Nawet grube materace, dobrze, dobrze. Okej, a powiedz, jak to w praktyce wygląda? No bo mówisz o tym, proszę o wsparcie, dostaję to wsparcie, doceniam to wsparcie, też myślę sobie, że to jest ważne, ale powiedz, jakbyś miała tak powiedzieć, czy to jest jakiś stały układ? Wiesz, ja ostatnio mówiłam o strategiach, mówiłam o strategii grubej kreski, mówiłam o strategii takiego zapożyczania się trochę czasowego, mówiłam o aktywnym godzeniu. Jak to u Ciebie wygląda?
Wiesz co, to tak naprawdę wychodzi w praniu i za każdym razem fajnie jest to właśnie tak tym trochę żonglować, nie?
Mhm.
I mieć takie poczucie, że obojętnie co się dzieje, to masz tą siatkę wsparcia, na którą możesz liczyć, tak?
Mhm.
I możesz o coś poprosić. To są od takich naprawdę drobnych rzeczy pod tytułem zawiezienie, przewiezienie, zostanie z dziećmi, pomoc w obowiązkach domowych, podział tych obowiązków, podzielenie tego wszystkiego, też nawet wiesz, taka rozmowa po prostu tu z kimś, nie?
Mhm.
To też jest jako sieć wsparcia, to też dosyć sporo daje. Więc jakby logistyka dnia codziennego to jest jedna rzecz, czyli taki po prostu dzień za dniem, kiedy trzeba ustawić przedszkole, opiekę nad młodszym, trzeba ustalić obiady, wiesz, no takie sprzątanie i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Życie, po prostu życie, tak.
Życie! No właśnie.
Więc to są takie drobne rzeczy. No a później też jakby to, że oni są tymi materacami, nie? Że się tak dobrze czujesz, no to jest coś, co daje ci poczucie właśnie tego spokoju i że możesz dużo, no bo masz na kogo liczyć, gdyby właśnie z tej liny się ta noga potknęła.
Okej, okej. A powiedz mi, bo jakby to się pojawia któryś raz, kiedy masz czasem poczucie, że ta noga ci się z tej liny tak, wiesz, ześlizguje? Nie mówię, że potyka, nie mówię, że spadasz z tej liny, ale kiedy masz poczucie takie, wiesz, że ten balans na tej linii jest jednak troszeczkę jakby zaburzony w tę czy w ową stronę, bo on może być zaburzony w różną stronę, nie? Albo jakby za dużo jednego, albo za dużo drugiego, albo trzeciego, czwartego, piątego, ale kiedy masz takie wrażenie, że ta noga jednak troszeczkę się ześlizguje?
No właśnie, to są wiesz takie momenty właśnie, albo po prostu choroby, które się pojawiają, choroby u dzieci, no to wtedy wiadomo, jest dużo takich ogólnie choroby, złych emocji, wszyscy są poddenerwowani i tak dalej, więc takie momenty zmęczenia, tak, bo czasami jest to zmęczenie i właśnie jak sobie radzić, jeszcze to kolejnym rzeczą jest ładowanie akumulatorów, bo gdzieś to trzeba robić, bo w pewnym momencie właśnie zaczynamy się chwiać na tej linie, bo nie ma tej energii,
Mhm. Mhm. Mhm.
no i wtedy po prostu trzeba się położyć, nie? <laughs> I odpocząć, ale też dać sobie przyzwolenie na to, że możesz, nie? I żeby te akumulatory naładować.
Mhm.
Wiadomo, przeciążenie, jest wiele spraw, jest Jakby dzieci też dużo swoich spraw mają, tego się dzieje bardzo dużo w trakcie dnia, więc wtedy też gdzieś jest tej emocji za dużo, tego wszystkiego jest za dużo, no i gdzieś ta równowaga też się traci, nie? Więc jakby to są takie sytuacje, kiedy jest czegoś za dużo, nie?
Okej.
Albo kiedy za mało, no różnie, to się zdarza.
Okej. Ja też, jeśli pozwolisz, tak słyszę w tym, co mówisz, takie dwa wątki, może nawet trzy, ale dwa chyba najbardziej. Jeden taki, kiedy mam coś zaplanowane i mam wizję na to, jak ta równowaga powinna wyglądać, jak ta codzienność dzisiaj powinna przejść, tak? I wtedy coś się dzieje i to mnie zaskakuje i to mnie trochę wybija z takiego balansu na tej mojej linie. Druga rzecz to jest taka rzecz, kiedy łapię wagę, ale mam na myśli taką wagę emocjonalną albo taką wagę właśnie zmęczenia, obciążenia różnymi sprawami. I jednak trzecia rzecz, ja ją wyodrębnię, bo też powiedziałaś o tym, że dzieci też mają swoje sprawy. Ja myślę, że w ogóle pewnie każdy ma jakieś swoje sprawy, więc rozumiem, że jest też jakaś taka niezgodność interesów. Nie mówię jeszcze o konflikcie, ale znowu tą linę każdy, te sznurki nam wracają, każdy te sznurki ciągnie w swoją stronę, nie? I jakby dąży do tego, żeby coś tam sobie załatwić.
Mhm.
Fajnie, że o tym mówisz, bo jakby, wiesz, ja też chcę otwarcie mówić o tym, jak to godzenie wygląda w praktyce, bo to jest niesamowicie istotna rzecz, że my wszyscy jakoś godzimy, ale też powiedziałaś o tym pozwalaniu sobie na odpoczynek, więc chciałam Cię zapytać, ponieważ to jest też taki element, który ja tu trochę promuję. Powiedz mi proszę, jak Ty to robisz, że w tej intensywności ról, no bo Ty przecież pracujesz etatowo, powiedziałaś o tej roli pracownika HR-u, pracujesz dodatkowo, pracujesz w domu, no bo mówiłaś o tym życiu i o tym zajmowaniu się otoczeniem swojego domu, czy domem, dziećmi. Jak Ty to robisz, że znajdujesz w tym czas na chwilę dla siebie?
To tak jak mówiłam, nie? To ładowanie akumulatorów dla mnie jest bardzo ważne. I to, co myślę, że tutaj jest istotne, żeby powiedzieć, to to, że czasami sobie dajemy przyzwolenie na to, żeby poleżeć, żeby odpocząć, żeby zrobić coś dla siebie.
Mhm.
I to jest to, co widzę też u swoich klientów, że dajemy sobie przyzwolenie w danym momencie, odpoczywamy, jest okej, ale zaraz później rodzi się poczucie winy.
Okej.
Jakby idzie za tym.
Okej.
I jakby dla mnie magia odpoczynku to jest to, że ja sobie na ten odpoczynek pozwalam i nie idzie za tym poczucie winy. Nie? Bo gdzieś wiemy, że mamy odpuścić, że mamy odpocząć, no ale i jeden dzień odpoczywamy, nie obejrzymy sobie Netflixa przez 3 godziny, a później przez tydzień poczucie winy, dlaczego siedziałam przed telewizorem, wiesz, jeden dzień, a nie zrobiłam czegoś innego.
Mhm.
Więc dla mnie kluczowe jest to, żeby odpoczywać, tak, jak dana osoba lubi, tak jak tobie pasuje i nie mieć tego poczucia winy.
Mhm. Mhm.
Jakby to widzę też właśnie u swoich klientów, nie? Że gdzieś to poczucie winy się pojawia.
Mhm.
Także ja jestem za odpoczywaniem i jestem za celebrowaniem i jestem za nagradzaniem się.
Mhm. Proszę.
Bardzo <laughs> lubię celebrować. Uważam, że to jest ważny element i zawsze gdzieś przy jakichś planach ten motyw, jak będę to celebrować, zawsze sobie gdzieś też ustalam. To jest dla mnie ważne i uważam, że jeśli nie ten akumulator, tak, i gdzieś się nie podładujemy, no to później to się nakręca jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jest coraz trudniej, nie? Jak gdzieś się tak trochę nie zresetujemy, powiedzmy.
Mhm. Trochę mnie kusi, żeby zapytać o to nagradzanie, ale aż taka wścibska nie jestem. Zatrzymam się na chwilę na tym celebrowaniu, bo rozumiem, że to chodzi o to, żeby nie być cały czas ciągle w biegu po tej linie albo bezustannie łapać tą równowagę, ale żeby też złapać taki moment, kiedy mogę się ucieszyć z tego, że jakby no, to osiągnęłam, tamto mi się udało, z tego mogę być zadowolona, tak? Jakby tak to słyszę, jak o tym mówisz, ale też...
I wiesz, to ładuje, jakby też ładują inni ludzie, nie?
Mhm.
Znaczy każdego ładuje coś innego. Bo teraz tutaj to, co mnie ładuje, to są inni ludzie, nie?
Jasne.
Fajne rozmowy, fajnie spędzony czas, właśnie fajne spotkanie ze znajomymi.
Mhm.
To jest coś, co mnie akurat ładuje i to, co pozwala mi się właśnie zresetować i dalej działać. Także to jest dla mnie bardzo ważne.
Okej. Okej, dobrze, że o tym mówisz. Słuchaj, bardzo się cieszę, że też zaczęłaś iść w stronę naszej rozmowy o znaczeniu równowagi dla tych, którzy aktywnie podejmują jakąś formę rozwoju osobistego. Zanim do tego przejdziemy, to ja bym chciała zaznaczyć, bo myślę, że to jest ważne zarówno dla mnie, jak i dla Ciebie, jak i dla naszych klientów, bo obie przecież pracujemy z klientami, ja w coachingu godzenia życia zawodowego i osobistego, Ty i w coachingu, i w tych elementach terapeutycznych, że my tu będziemy mówić na pewnym poziomie ogólności, to znaczy każda z tych relacji ma charakter relacji poufnych i mówimy to otwarcie, natomiast tutaj ogólnie wyciągamy wnioski co do tego, na ile równowaga życiowa jest dla ludzi ważna. I tak naprawdę to jest moje pierwsze pytanie z tego obszaru do Ciebie. Jak to widzisz?
Czy wszyscy nazywają to równowagą?
Mhm.
Tego powiem, tego nie widzę jakby w rozmowach z klientami.
Aha.
Nie jest to nazywane równowaga życiowa, dążę do równowagi. Nie? Jakby to gdzieś nie są te słowa.
Mhm.
Tak jak Ci mówiłam wcześniej, work-life balance jest znane. Gdzieś jakby to się już osłuchało, gdzieś właśnie wszyscy mówią, nie mam tego balansu pomiędzy pracą, pomiędzy życiem prywatnym.
Mhm.
No i wtedy jakby zawsze kluczowe jest To chcesz, nie? Żeby było zamiast tego, co jest teraz. I jakby jak ty definiujesz sobie, no właśnie, nie nazywam tego równowagą, bo najczęściej nie to jest, tylko ten pożądany stan, który chce mieć klient.
Aha. Mhm.
Ale to tak naprawdę często właśnie jest ta równowaga, nie? Jakby może nie jeszcze to słowo, tak nie jest tak popularne jak to work-life balance, natomiast gdzieś, no myślę, że finalnie często jest tak, że właśnie do tego dążymy.
Mhm. Okej. Też no, trochę nawiązujesz do tego, że właściwie forma coachingu, pracy coachingowej jest związana z tym, że definiujemy, co chcesz, nie? Zamiast tego, do czego zmierzasz. Przy czym bardzo często klienci zaczynają właśnie od pewnego poczucia dyskomfortu. Rozumiem, że masz też takie sytuacje, kiedy ktoś przychodzi do ciebie z informacją, tak jak jest, jest mi niedobrze. Może nie nazywa tego brakiem równowagi, brakiem balansu. No, ja też chyba nie spotkałam nikogo, kto by przyszedł i powiedział, nie odczuwam harmonii w życiu swym, nie? Albo chciałbym więcej. Chociaż o moment, już się pojawiają takie głosy, że na przykład ktoś zmierza do większego dobrostanu, nie? No ale to już jest jakby wynik nazywania tej sytuacji. Przy czym rozumiem, że tematy są często powiązane z takim aktywnym odnajdywaniem się w rzeczywistości życia i godzenia sfer. To tak jest u ciebie?
Różnych sfer, nie? Jakby w to wchodzą takie różne sfery, bo nawet często jakby akurat ja z klientami pracuję też nad budowaniem relacji, nie? Gdzieś te relacje są bardzo ważne i nad tym pracujemy, jak te relacje zbudować.
Aha.
No i to też wiadomo, jeżeli chodzi o, patrzymy tak holistycznie na całość, no to też wpływa na równowagę, tak?
Mhm.
W zasadzie obojętnie jaką sferę byśmy nie poruszyły, to gdzieś to wpływa na równowagę.
Okej. Czyli to jest taki element, że nawet jeżeli nie bezpośrednio mówię, chcę innego balansu, chcę innej równowagi, to mówię trochę o tym, co mam do zaopiekowania, co chcę pogodzić. Na przykład w relacjach, jakie interesy chcę pogodzić, tak? Jakby co chcę, żeby tutaj było zaopiekowane. Okej.
Wiesz, no fani pewnie konta One Life Balance będą przychodzić <laughs> i mówić, że dążą do równowagi, prawda, życiowej.
Tak, tak, tak.
Może tak to też będzie nazywane.
Tak, tak, tak. Znaczy, wiesz co, to jakby ja w ogóle liczę na to, że fani konta One Life Balance to nie będą przychodzić. Znaczy nie, no niech przychodzą do ciebie, do mnie, niech przychodzą w ogóle do każdego specjalisty, który im pomoże w budowaniu tego poczucia dobrostanu, ale rzeczywiście już tak abstrahując od tej naszej żartobliwej formy, to widziałam ostatnio, że pojawia się taki element jak coaching dobrostanu. Nie? Czyli ta świadomość dotycząca tego, tak jak jest, nie jest mi dobrze, na to niedobrze składają się różne elementy, na przykład moje godzenie sfer, no to jednak już jest obecna, nie? Już się pojawia. Natomiast wrócę do tego, co ty powiedziałaś o różnych sferach, bo to też jest dla mnie bardzo ważne i jakby wiesz doskonale, że też dlatego konto się nazywa One Life Balance, a nie Work Life Balance, a do tego Work Life wracałyśmy, bo rozumiem, że często w grę tego, w poczuciu dobrostanu wchodzą inne sfery życia naszego niż tylko praca i to życie rodzinne, tak?
Mhm. Gdzieś pojawiają się inne, nie? Jakby dawniej to było tak dosyć mocno, gdzieś mocno byliśmy osadzeni. Albo mamy, wiesz, 8 godzin, 16 zamykamy i jest później rodzina.
Mhm.
Gdzieś sobie na te dwie sfery rozdzielaliśmy tą całą nasze życie.
Mhm.
Natomiast no, w tej chwili są też inne sfery, nie? Które są ważne dla danego człowieka. To też są pasje, tak, to też to, co robimy jakby jeszcze poza domem i poza pracą, więc też są jakby kolejne takie aktywności, które są dla innych ludzi ważne.
Mhm. Wiesz, tak sobie jeszcze myślę, bo obie mamy pewnie to doświadczenie, że w coachingu bardzo ważne jest kontraktowanie, nie? Kontraktowanie tego, do czego zmierzamy. No i jednak z równowagą, z tym życiowym balansem też jest niesamowicie istotne, żeby wiedzieć, do czego się zmierza. Powiedz, jak patrzysz przez pryzmat właśnie tej nawet metafory, ale w ogóle równowagi życiowej, osiągania równowagi życiowej, to co byś nam mogła powiedzieć o tym, do czego zmierzają ludzie, jak rysują sobie tą swoją wizję, czego oni by chcieli od tego swojego życia?
Mhm. No właśnie, pierwsza rzecz w ogóle, jeśli nawet na początku mówiłam, że się nie pojawia za często to słowo, gdzieś ta równowaga życiowa, natomiast jeśli by się nawet pojawiła, tak, albo nawet rozmawiamy o tym, że chcemy ten dobrostan, no to właśnie co to dla ciebie znaczy tak naprawdę, bo no nie ma kalki, nie możemy powiedzieć, że dla każdego znaczy to coś innego.
Mhm.
Też musimy zaznaczyć, co w danym momencie jest dla ciebie ważne, nie?
Mhm.
Bo jakby ta równowaga, myślę, że się zmienia, po prostu zmienia się kontekst, zmienia się wszystko, od wieku dzieci, od tego, gdzie mieszkamy, od tego, gdzie pracujemy, od tego, ile mamy znajomych, od tego, czego potrzebują od nas nasi rodzice, dziadkowie, tak?
Okej. Mhm. Mhm.
Od tego wszystkiego jakby zmienia się całkowicie to, jak my postrzegamy tą równowagę. Jakby nie da się raz powiedzieć sobie, równowaga to jest dla mnie to, to i to i tak zostaje, nie?
Mhm.
My jesteśmy tu i teraz i tu i teraz co to dla ciebie znaczy ta równowaga życiowa, co jest teraz dla ciebie ważne, tak? Co dajesz na jakby, do czego dążysz i jakby jak to chcesz sobie poukładać, czy chcesz właśnie poukładać pracę versus dom, tak? I jak sobie to dzielisz.
I na to ma być miejsce.
I na to, co sobie robisz, tak? Jak chcesz mieć równowagę, na przykład właśnie w związku, bo to też jest częsty temat, tak?
Mhm.
Co jest jakby, że gdzieś teraz albo za mało czasu komuś poświęcamy, za dużo, powinienem więcej, tak? Bo najczęściej jest powinienem więcej, powinna więcej. To właśnie jeśli chodzi o relacje. Dlaczego na przykład często jest to, że nie mam czasu dla siebie, nie? To jest taki bardzo, bardzo częsty temat.
Mhm.
Nie mam czasu dla siebie, chciałabym taką równowagę, nie? Żeby też mieć czas dla siebie, bo robię wszystko dla innych, tak?
Mhm.
Mam dom i zajmuję się wszystkim wokół, wszystkimi, a dla siebie czasu nie ma i potrzebuję tej równowagi ze sobą w roli głównej trochę. I to jest taki częsty temat, jeśli pytasz o to, z czym zwracają się klienci.
Okej. Mhm. Okej. Kamila, ja będę powoli dążyć do zamykania naszego spotkania, tak tylko zapowiadam, nie po to, żebyście wy, drodzy widzowie, uciekali, ale bardziej z tego powodu, że no, nie chcemy was zamęczyć na pierwszy raz. Pewnie jeszcze w razie co na jakieś Q&A możemy się umówić. Natomiast myślę sobie o tym, że z tego, co mówisz, to po pierwsze wybrzmiewa taka konieczność doprecyzowania swojej wizji, ale też doprecyzowania swojej wizji przez pryzmat swoich wartości. To są mi bliskie rzeczy, ja o nich też mówię, ale też mówię o czymś, o czym ty wspomniałaś już chyba 2 razy dzisiaj, czyli o takim poczuciu jednak wyrzutów sumienia. Powinienem, powinnam, jestem niezadowolony z tego jak, tak? Niezadowolona jestem, że tak, a nie inaczej spędziłam czas. Powiedz mi, co ty mogłabyś podpowiedzieć tym osobom, które mają jakiś taki wyrzut sumienia, że tu i teraz ta równowaga ich nie jest taka, jaka oni chcieliby, żeby była.
No właśnie, to poczucie wyrzutów, nie? Jakby zaznaczyć sobie właśnie, co jest dla ciebie ważne. Jeżeli powiesz, że ważny jest dla ciebie właśnie ten czas przeznaczony na to, co ja lubię i skupienie się na tym, żeby właśnie wykorzystać ten czas na tą wartość, tak?
Mhm.
Na siebie. I jakby jeżeli sobie gdzieś zastanowimy się, co jest dla nas teraz ważne i na czym musimy się skupić, to gdzieś dajemy sobie większe przyzwolenie do tego, żeby daną rzecz zrobić, tak?
Mhm.
Bo jakby to danie sobie przyzwolenia i takie poczucie właśnie luzu, spokoju, mogę, bo to jest dla mnie ważne, nie? I jakby zastanowienie się, tak, tu i teraz robię to <laughs> i nie mam tego poczucia winy, ponieważ teraz to układam jakby sobie, priorytetyzuję, tak, to jest dla mnie teraz najważniejsze.
Mhm. Okej. Zobacz, trochę zaczynałyśmy od metafory linoskoczka i kończymy na metaforze linoskoczka, bo przecież szarpiąc się jakoś tak, wiesz, stąpając bez przekonania, bez pewności, bez jasności, w którym stronę zmierzam, po tej linie nasz linoskoczek nie byłby w stanie pójść, dlatego lepiej to jest robić na spokojnym wdechu, jednak bez wyrzutów sumienia i jednak z taką gotowością, okej, teraz postawię tą stopę tak i zobaczę jak będzie dalej, a następny krok będę dopasowywać do sytuacji, bez wyrzutów sumienia, że ten poprzedni może postawiłam nie do końca tak. Czego sobie i Wam życzę, <laughs> kochani moi, i Tobie też, moja droga, ale na koniec tej serii, to znaczy na koniec każdego odcinka tej serii, ja też bym chciała jeszcze ostatnią zagadkę każdemu z moich gości zadać, a ponieważ jesteś moim pierwszym gościem, za co Ci jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, to chciałabym, żebyś też udźwignęła ten ciężar po raz pierwszy dokończenia zdania, już właśnie zupełnie tak, z perspektywy osobistej, równowaga to dla mnie, moja droga.
O rany, ale zrobiłaś zapowiedź. <laughs> Aż się przestraszyłam. Zostać w metaforze córki. Chodzenie po linii.
Okej, dobra.
Niech ta lina już z nami pozostanie. Ja wszystkim życzę, żebyśmy po tej linii chodziły sobie z gracją, bez wysiłku, z uśmiechem na twarzy i żeby ta lina nam bardzo służyła.
Z gracją i z asekuracją. Trzymajmy się tej też konwencji wsparcia.
O, <laughs> tak, z gracją, asekuracją, tak.
Z gracją i asekuracją. I tak myślę sobie, że dzięki Twojej obecności udało się tą naszą serię rozpocząć. Moi drodzy, każda droga osoba, która oglądałaś tego live'a, dajcie proszę znać, czy taki format Wam się podoba. W miarę możliwości instagramowych nagradźcie serdecznie Kamilę podziękowaniami. Ja Ci, Kamila, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. A gdyby się pojawiły jakieś pytania związane ze spojrzeniem na równowagę i z tym, na ile równowaga jest obecna, bo mówiliśmy o tym, że nawet jak nie wprost, to jednak w sercu, to ja zapraszam serdecznie do zamieszczania komentarzy. A Tobie, Kamilo, jeszcze raz bardzo dziękuję za dziś i proszę o więcej. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki bardzo za zaproszenie. Dzięki.
Pa!
Pa!